Cześć. Witam w odcinku specjalnym poświęconym TDI. Dzisiaj przyjrzymy się silnikowi, który często widujesz w warsztacie. To dwulitrowy TDI Common Rail od Volkswagena wraz z odpowiednimi częściami. To jest koło z tłumikiem drgań skrętnych VD1111 i zestaw montażowy MS46. A także nasz zestaw paska rozrządu z pompą wody CT1139WP2. Zawiera on pompę wody, napinacz, rolki prowadzące, elementy mocujące oraz nasz pasek rozrządu. Nowością w ofercie jest nasz ekspozytor układu rozrządu. Umożliwia pokazanie klientowi, które elementy należy wymienić podczas wymiany paska rozrządu. Poszczególne elementy wyróżnione są kolorem. Jest to dobry sposób, aby wyjaśnić na przykład, dlaczego należy wymienić pompę wody. Możesz dokładnie pokazać, że pompa wody napędzana jest za pomocą paska. Do montażu i demontażu paska użyjemy Toolboxa V01. Jest on dedykowany do Volkswagena. Aby wymienić pasek, potrzebujesz instrukcji wymiany. Znajdziesz ją w PIK, do którego uzyskasz dostęp za pomocą kodu QR lub poprzez naszą stronę internetową. Wszystkie nasze produkty objęte są pięcioletnią gwarancją. Zobaczmy, jakich narzędzi z Toolboxa V01 użyjemy do tego silnika. Potrzebujesz dwóch narzędzi do blokowania wału korbowego. Jednego do okrągłego koła zębatego i drugiego specjalnego do koła uwalnego. Obydwa znajdziesz w toolboxie. Ponadto potrzebne są czpienie do koła zębatego wałka rozrządu i wysokociśnieniowej pompy paliwa oraz klucz do napinania. W przypadku tego silnika ważne jest, aby koło zębate wałka rozrządu i koło wysokociśnieniowej pompy paliwa były poluzowane podczas napinania. Za każdym razem luzujemy trzy śruby. W przeciwnym razie, przesuwając pasek zębaty podczas napinania, przestawimy pompę paliwa. Teraz ci to pokażę. Istnieją trzy fundamentalne zasady dla tego silnika. Zawsze używaj zestawu montażowego do koła z tłumikami drgań skrętnych. Pompa wody nie wymaga dodatkowej pasty uszczelniającej. Zawsze pozostawiaj podczas napinania poluzowane obydwa koła zębate. Nadal masz pytania? Niezbędne informacje znajdziesz w naszym PIK.